Witam Was wszystkich serdecznie, kochani. Chciałbym dzisiaj porozmawiać na temat, jak zresztą widzicie na okładce, temat, który w ogóle nie jest poruszany przez żadnego polityka, czy to prawicy, lewicy, to w ogóle totalnie nie gra roli, tak naprawdę. A chciałbym porozmawiać na temat tak zwanego wielkiego resetu Światowego Forum Ekonomicznego, o którym jest bardzo cicho oczywiście w źródłach, w kanałach, że tak powiem, głównego nurtu, prawda? Czy to TVN, czy to TVP, nieważne jaka stacja, nikt w ogóle nie chce poruszyć tematu Klausa Schwaba, Światowego Forum Ekonomicznego oraz ich projektu, jednego z wielu zresztą, projektu wielkiego, tak zwanego wielkiego resetu, kochani, a tak naprawdę wszystko to, co przeżyliście od roku 2020, od marca 2020, jest doskonale opisane właśnie w tej książce, na którą w chwili obecnej patrzycie. Zresztą przejrzyjmy choćby nawet spis treści. Ok. Oto i autor, aczkolwiek ja myślę, że on jest po prostu tylko frontmanem. Ta książka została opublikowana w marcu 2020 bodajże, czyli musiała powstać już znacznie wcześniej, przed wybuchem pandemii, tak zwanej pandemii zresztą. Słuchajcie, spójrzmy na spis treści. Macro reset, tak jak widać, economic reset, tak zwany reset życia społecznego, social reset, reset geopolityczny, reset environmental reset, reset, że tak powiem, reset w ogóle naszego środowiska i tak dalej, reset technologiczny, acceleration the digital transformation na przykład. Wszystko to generalnie zostało, cele opisane w tej książce zostały osiągnięte w dużej mierze oczywiście dzięki COVID-owi, prawda? Choćby nawet micro reset, jak widzicie, acceleration of digitalization, czyli przyspieszenie w ogóle technik cyfrowych, transformacja łańcuchów dostaw, jak widzicie, oczywiście promowany przez Klausa Schwaba tak zwany stakeholder capitalism, który ma zastąpić kapitalizm w obecnej formie, reset przemysłu choćby nawet, reset indywidualny, reset naszego życia w ogóle społecznego, reset także naszych stosunków, że tak powiem, pomiędzy nami, a pomiędzy rządami. Proponuję przejrzeć tą książkę dokładnie, zaznajomić się z jej treścią. Nie ma tej książki w języku polskim, z tego co wiem, ale jest dosyć sporo opracowań w internecie. Ale chciałbym zwrócić waszą uwagę choćby nawet na stronę bodajże 63, 63, 64, głównie stronę 64. Wszyscy narzekamy, dlaczego tak wszystko w ogóle podrożało, dlaczego wszystko tak dużo kosztuje, prawda? Aczkolwiek, jak widzicie na stronie, tak jak mówię, 64, zresztą przeczytam wam to zdanie po zdaniu, najpierw po angielsku, potem postaram się to szybko przetłumaczyć na język polski. Zobaczycie, że to wszystko zostało starannie zaplanowane już znacznie, znacznie wcześniej. I zaraz wam również wytłumaczę, dlaczego dzieje się to, co się dzieje. Także patrzycie tak naprawdę na waszą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Z tego tytułu, że elity, tak zwane elity z Davos, w ogóle jak widać wcale tak naprawdę się nie kryły nigdy ze swoimi planami. Aczkolwiek jak zacząłem rozmawiać na temat Wielkiego Resetu już w marcu 2020, wszyscy mnie krytykowali, śmiali się ze mnie również, że byłem oczywiście wielbicielem teorii spiskowych i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, na chwilę obecną wyłączę się, przejrzę ten rozdział i postaram się wam to przetłumaczyć, przynajmniej tą jedną stronę, którą uważam za bardzo ważną, po prostu w jak najbardziej, że tak powiem, sprawny sposób z możliwych. Także zapraszam do obejrzenia kolejnego materiału. Nie będzie długi, to powinno mi zająć mniej niż 5 minut. Aczkolwiek, tak jak mówię, polecam przeczytać calusieńką książkę, aby poznać waszą, tak jak mówię, przeszłość, teraźniejszość oraz przyszłość. Z tego tytułu, że jak widać, została ona świetnie zaplanowana przez tak zwane The World Economic Forum, Światowe Forum Ekonomiczne. Nie wiem, jak długo ten film będzie wisiał na YouTubie, z tego tytułu, że przez ostatnie 5 lat YouTube po prostu mnie banował. Dosyć sporo dostałem shadow banów, kiedykolwiek tylko zacząłem o tym mówić. Z Facebooka od razu mnie wyrzucili już w marcu 2020. Powiedzieli, że jeżeli będę poruszał ten temat, to po prostu zamkną mi konto w końcu po 3 ostrzeżeniach. Także wiedziałem, że miałem rację już od samego początku, inaczej zostawiliby mnie w spokoju.